Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek serii ŻÓŁTA KOPERTA. W dniu dzisiejszym zajmiemy się trzema kopertami i to w sumie już zrobił się taki standard, że na każdej żółtej kopercie są trzy koperty. Dobra, jedziemy od początku. Pierwsza koperta jest to order 1 dolar w teorii, waga, mini waga. Wysłane było 11 listopada, co ja mówię, 19 listopada, widzimy, że dość dawno temu, ale ta koperta sobie po prostu czekała, bo tak długo szła, już nie pamiętam, ale ostatnio troszeczkę kopert mi się lekko uzbierało, więc postanowiłem siąść i ponagrywać. I w środku mamy, tak, na tą przesyłkę czekałem, nawet już pisałem z Chińczykiem, upominając się o to. Są to wtyki USB mini do Arduino Nano potrzebne mi. Ok, na bok. Druga koperta, bardzo coś malutka. Co my tu mamy? Jakiś adapter, 1 dolar. Z tej strony nic więcej nie ma. Ok, otwieramy. No chodź tu. Ok. A w środku znajdują się, lub znajduje się, bardzo tam trudno wyczuć, co jest w środku. Ok. Znajdują się mikro, mini switche SMD do tableta. Postaram się zmienić to w tablecie, aby już nie był odpalany na kabelek. Dobra, czyli kolejna żółta koperta na bok i trzecia koperta. Z tyłu nic nie ma. Domyślam się, co jest w środku, bo jest kartonowe pudełko, a czekam na baterię. To jest bateria do żółta koperta, żółta taśma, więc chyba to jest z Banggooda. Sprawdzimy, rozetniemy to, rozwalimy i to, i to, i to, i to, i to. Dokładnie, tak przypuszczałem. Jest to bateria do Xiaomi. Tak, mam w sumie już trzy bateryjki do Xiaomi i ładowarkę USB. Ok, bateryjka prawdopodobnie pójdzie zaraz do ładowania. Myślę, że jest rozładowana, chociaż jeszcze sprawdzimy, jak naprawię tablet, podłączę się z moim Xiaomi i sprawdzimy, czy ta bateria jest naładowana, czy nie. Reasumując dzisiejszy szybciutki odcineczek, Mamy co? Adaptery USB, wtyki USB mini, mini switche SMD do tableta i bateryjka do Xiaomi. Szybki, sprawny odcineczek żółtych kopert. Zachęcam Was do dania łapki w górę, polecenia kanału swoim znajomym i napisanie komentarza. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!